Mam na imię Eliza. Dorastając, różnica między mną a moją siostrą bliźniaczką Anną była jak dzień i noc. Ona była złotą dziewczyną, a ja nie. Nasz tata, profesor Uniwersytetu Sterne, całe życie zajmował się książkami i wykładami, podczas gdy nasza mama była kwintesencją gospodyni domowej, oddanej domowi i rodzinie, zachęcając nas do pójścia w jej ślady. Odkąd sięgam pamięcią, przebywanie w domu kojarzyło mi się raczej z niekończącą się sesją krytyki. Moi rodzice mieli plan idealnej rodziny i nie obejmował on córki, która nosiła zakazane koszulki i lubiła trzymać się na uboczu. Eliza, dlaczego nie możesz być bardziej podobna do swojej siostry? Czy ulubiony tekst mojej mamy był zwykle rzucany w moją stronę, gdy pojawiałam się na śniadaniu ze słuchawkami na uszach, próbując zablokować świat? Anna natomiast zapięła blask aprobaty. Po prostu nie rozumiem, dlaczego tak trudno ci założyć ładną sukienkę i więcej się uśmiechać. Powiedziała, przerzucając swoje idealne włosy przez ramię. Zupełnie jakby była z innej planety. Pewnej szczególnie wyczerpującej soboty, gdy nasza rodzina przygotowywała się do jednej z imprez wydziałowych taty, totalnej trzemki, ale obowiązkowego pojawienia się dla nas, postanowiłam zbuntować się w najmniejszy znany mi sposób. Założyłam mój najciemniejszy eyeliner i parę butów, które zdecydowanie nie spełniały odpowiednich standardów. Chyba nie wyjdziesz w takim stroju. Mama przyłapała mnie na schodach, jej wzrok spoczął na moich butach, jakby były pokryte błotem. Wzruszyłem ramionami, moja standardowa obrona. Nie rozumiem, czemu nie. Westchnęła tym długim, przeciągłym westchnieniem, które mówiło, że jestem największym rozczarowaniem w jej idealnie uporządkowanym świecie. Proszę, Eliza, tylko ten jeden raz nie możesz spróbować się dopasować. Po co? Żebyś mogła udawać, że jesteśmy idealną rodziną, odparłam, zmęczona tą samą starą piosenką i tańcem. Nie chodzi o udawanie, tylko o okazywanie szacunku ojcu. Argumentowała, jej głos przybrał ostry ton, który oznaczał interesy. Anna, słysząc tę wymianę zdań, ruszyła korytarzem, stukając obcasami o twarde drewno niczym sędzia zbliżający się do ławy. Mama ma rację, Liz. Nie tak trudno wyglądać przyzwoicie. Dlaczego zawsze musisz wszystko utrudniać? Może nie chcę być klonem ciebie, Anno. Warknęłam, czując, jak moja twarz robi się gorąca. Nienawidziłam tych kłótni, nienawidziłam być porównywana. Ale bardziej niż czegokolwiek, nienawidziłam czuć się jak dziwak we własnym domu. Tata pojawił się na dole schodów, marszcząc brwi. Wystarczy, rozkazał stanowczym głosem. Eliza, idź się przebrać. Wychodzimy za 10 minut. Jego ton nie pozostawiał miejsca na kłótnie.
Nie krzyczał, nie musiał. Rozczarowanie w jego oczach wystarczyło, bym wróciła do pokoju, zamieniła buty na nijakie płaskie i zmyła połowę eyelinera. Gdy jechaliśmy na imprezę, w samochodzie panowała cisza, z wyjątkiem muzyki klasycznej, którą tata uparł się puszczać, ponieważ była uspokajająca. Wpatrywałam się przez okno, a drzewa rozmywały się obok. W tamtej chwili obiecałam sobie, że pewnego dnia przeżyję życie, w którym nikt nie będzie mi mówił, co mam nosić, jak się zachowywać ani kim być. Pewnego dnia będę wolna od echa tych oczekiwań. Mój pokój był jedynym zakątkiem domu, w którym mogłam udawać, że jestem gdzie indziej. W przeciwieństwie do reszty domu, który był wypełniony wyborami moich rodziców, mój pokój był mój. Nie było w nim wiele, tylko cztery ściany pokryte szkicami i plakatami muzycznymi. Ale był moją ucieczką od rzeczywistości oczekiwań mojej rodziny. Pewnego wieczoru, gdy próbowałam zatracić się w playliście moich ulubionych zespołów, tata zapukał i wmaszerował do mojego pokoju, z twarzą wykrzywioną w znajomym grymasie. Eliza, ścisz ten hałas. I dlaczego nie uczyłaś się dzisiaj z Anią, wiesz, że obie macie egzaminy? Powiedział surowym głosem. Wyciągnęłam jedną słuchawkę i spojrzałam na niego, starając się zachować równy głos. Uczyłam się, ale nie z Anną. Lepiej uczyłem się sam. Tata potrząsnął głową, wyraźnie tego nie kupując. Znasz zasady. Twoja siostra ma dobre stopnie i ty powinnaś robić to samo. Nie rozumiem, dlaczego zawsze musisz wszystko utrudniać. Nie chodzi o utrudnianie, powiedziałam z rosnącą frustracją. Po prostu nie rozumiem, dlaczego muszę podążać za sposobem, w jaki Anna wszystko robi. Nie mogę mieć własnego sposobu studiowania? Nie odpowiedział na to, tylko kontynuował swoją skargę. A ci twoi przyjaciele, widziałem cię z nimi wczoraj w kawiarni. Nie sądzę, żeby mieli na ciebie dobry wpływ. Powinieneś spędzać czas z córkami moich kolegów. Są bardziej odpowiednie. Poczułem, że mój temperament wzrasta. Odpowiednie do czego? Dla ciebie. Bo rozmawiają o ekonomii i udają, że lubią te nudne uniwersyteckie spotkania. Zanim zdążył odpowiedzieć, w drzwiach pojawiła się mama z ostrym głosem. Eliza. Twój ojciec ma rację. Te dziewczyny pochodzą z dobrych rodzin. Wiedzą, jak się zachować. Są przyjaciółkami, jakich powinnaś chcieć. Wstałam, stając naprzeciw nich obu. A co, jeśli nie chcę przyjaciół, którzy zostali dla mnie wybrani? Co, jeśli chcę sama wybierać przyjaciół, wybierać to, co studiuję, a nawet to, kim chcę być?
Wystarczy, Eliza. Powiedziała mama, jej ton był ostateczny. Wiesz, że twoją przyszłością jest uniwersytet. Twój ojciec tego dopilnował. A po studiach będziesz musiała zacząć myśleć o ustatkowaniu się. Już o tym rozmawiałyśmy. Ustatkowaniu się. Te słowa wisiały w powietrzu jak wyrok dożywocia. To znaczy zacząć myśleć o byciu czyjąś żoną. Jak Anna. Tylko do tego jestem według ciebie stworzona. O twarz mamy nieco złagodniała, ale jej głos pozostał stanowczy. Chcemy dla ciebie jak najlepiej. Podążanie wyznaczoną przez nas ścieżką zapewni ci dobre życie. Dobre życie? Powtórzyłam z gorzką ironią w ustach. Czy dobre życie to takie, które ktoś inny uważa za dobre? Nikt na to nie odpowiedział. Nie musieli. Wszyscy wiedzieliśmy, że nie ma sensu się kłócić. Mieli swoje plany i oczekiwali, że się podporządkuję, tak jak Anna. Anna i ja byliśmy jak dwie strony tej samej monety, zawsze razem, ale nigdy na tej samej stronie. Na uniwersytecie, gdzie wykładał tata, różnice między nami stały się jeszcze bardziej oczywiste. Ona zajmowała się zarządzaniem biznesem, była złotym dzieckiem, zawsze przytakiwała na wykładach, zadawała mądre pytania, które sprawiały, że profesorowie z uznaniem kiwali głowami. Ja utknąłem w tym samym programie, ale czułem się, jakbym nosił but na niewłaściwej stopie, niewygodny i po prostu niewłaściwy. Pewnego popołudnia, gdy przedzierałam się przez górę podręczników w bibliotece, weszła Anna z uporządkowanymi notatkami i gotowym uśmiechem. Hej, Liz, przychodzisz dzisiaj na zajęcia? Profesor Hall wspominał, że wpadnie, może dobrze będzie się pokazać. Powiedziała łagodnym, ale natarczywym tonem. Spojrzałam w górę, czując ciężar jej oczekiwań. Nie, nie sądzę. Takie rzeczy to nie moja działka, wiesz, zmarszczyła brwi, odkładając książki z odgłosem dorównującym jej dezaprobacie. Nie chodzi o to, żeby to była twoja scena, Liz. Chodzi o zrobienie dobrego wrażenia. Musisz zacząć traktować to poważnie. Wkrótce kończymy szkołę. Wzruszyłam ramionami, wracając do notatek. Traktuję to poważnie, ale nie w sposób, który sprawia, że jestem nieszczęśliwa. Po co zawracać sobie głowę udawaniem, ponieważ, Liz, czasami trzeba grać w tę grę, by iść do przodu. Myślisz, że mi się to wszystko podoba? Gestem rozejrzała się po swoich idealnie przypiętych podręcznikach i kolorowych notatkach. Tu nie chodzi o lubienie, tylko o robienie tego, co konieczne. Potrząsnęłam głową, odsuwając krzesło ze zgrzytem. Cóż, może jestem zmęczona robieniem tego, co konieczne, według wszystkich innych. Czy kiedykolwiek o tym pomyślałaś? Jej głos złagodniał, ale oczy były stalowe. Liz.
Staram się tylko o ciebie dbać. Tata nie będzie w pobliżu, żeby wszystko uporządkować na zawsze. Co zrobisz, jeśli będziesz wszystkich do siebie zrażać? Może sama sobie poradzę. Może nie muszę podążać za wskazówkami taty ani twoimi. Odparłam, czując przypływ buntu. Na marginesie jej frustracja była wyraźna. Jesteś taka uparta. Po prostu spróbuj, dobrze. Dla mnie, jeśli nie dla siebie. Pojaw się dziś wieczorem, porozmawiaj z profesor Hall. To cię nie zabije. Spojrzałem na nią. Naprawdę na nią spojrzałem i zobaczyłem nie tylko moją irytująco idealną siostrę, ale kogoś, komu naprawdę zależało, na swój własny sposób. Dobrze, pomyślę o tym. Zgodziłam się, nie będąc gotowa obiecać więcej. Dziękuję, powiedziała, a jej uśmiech powrócił. Nie jest tak źle. Może nawet ci się spodoba, jeśli dasz mu szansę. Wątpię. Mruknąłem, ale wiedziałem, że przegrałem tę rundę. Dla Anny pojawiłbym się, siedziałbym przez kolejną nudną dyskusję i nie w odpowiednich momentach. To tylko kilka godzin. Powiedziałem sobie, jak źle może być, jak się okazało, nie tak źle, jak myślałem. Profesor Hall był zaskakująco interesujący, gdy nie wykładał z podium. Zadałem nawet pytanie, które zasłużyło na spojrzenie Anny. Później, gdy wracaliśmy do akademika, Anna mnie szturchnęła. Widzisz, nie takie straszne, prawda? Ta krucha wieś nie trwała jednak długo. Na ostatnim roku Anna przedstawiła nas swojemu narzeczonemu, prawnikowi 10 lat starszemu od niej, o ugruntowanej pozycji i dokładnie takiemu, o jakim marzyli nasi rodzice. Mama i tata byli wniebowzięci, chwaląc Annę za tak mądre dopasowanie i natychmiast zwrócili na mnie swoje wyczekujące oczy. Teraz, Eliza, twoja kolej, by znaleźć kogoś odpowiedniego. Powiedział tata pewnego wieczoru przy kolacji, jego ton sugerował, że mój czas się kończy. Mama przytaknęła entuzjastycznie, już planując moje życie, jakby to był kolejny z jej dobrze zorganizowanych domowych projektów. Pomyśl o swojej przyszłości, kochanie. O kimś, kto cię utrzyma. Kto ma dobrą opinię. Pamiętam, jak wpatrywałem się w swój talerz, czując, jak ściany się zamykają. Ślub Anny został skrupulatnie zaplanowany przez mamę w najdrobniejszych szczegółach, od sukienek druhen po kompozycje kwiatowe, ukazując jej idealną wizję rodzinnego prestiżu. Po ślubie mama często odwiedzała Annę, udzielając rad i upewniając się, że jej życie potoczy się tak, jak zaplanowała. Będąc tego świadkiem, wiedziałem jedno na pewno, nie chciałem, aby moje życie było szyte na miarę przez kogoś innego. Pewnego dnia szedłem ulicą, zagubiony w myślach o tym, jak uciec od życia, które przewidzieli dla mnie moi rodzice, kiedy usłyszałem głęboki warkot zbliżającego się motocykla.
Ciekawość pociągnęła mnie w stronę dźwięku. Wtedy zobaczyłam go, Jake A., w skórzanej kurtce i z beztroskim uśmiechem, podjeżdżającego obok mnie. Wyglądasz, jakbyś potrzebowała podwózki, zawołał ponad rykiem silnika, z figlarnym błyskiem w oczach. Zawahałam się, spoglądając w stronę drogi do domu. A potem na jego wyciągniętą rękę. Co miałam do stracenia? Jasne, czemu nie? Odpowiedziałam, mój głos był mieszanką nerwów i podekscytowania. Wspinając się na tył jego roweru, poczułam przypływ adrenaliny, gdy odjechaliśmy. Wiatr targał moimi włosami i po raz pierwszy od dłuższego czasu śmiałam się, naprawdę się śmiałam. Jake krzyczał coś o pokazaniu mi swojego świata, a ja trzymałam się mocniej, nie chcąc, by ta chwila się skończyła. Zatrzymaliśmy się w knajpie odwiedzanej przez motocyklistów. Przy hamburgerach i frytkach Jake opowiedział mi o swoim życiu spawacza, pasji do motocykli i miłości do otwartej drogi. To było tak różne od wszystkiego, do czego byłem przyzwyczajony, surowe i prawdziwe. Nie boisz się tak żyć? Zapytałem, mój głos ledwo przebijał się ponad stukot talerzy i rozmowy wokół nas. Boisz się? Nie, to ekscytujące. Nigdy nie wiadomo, co czyha za rogiem. Czy to nie lepsze niż mieć wszystko zaplanowane? Odpowiedział. Jego oczy rozjaśniały się z każdym słowem. Przez następne kilka tygodni spotykaliśmy się potajemnie. Każda przejażdżka na motocyklu Jake'a oddalała mnie od życia, które miałam wieść i przybliżała do życia, którego pragnęłam. Prędkość, przygoda, nie chodziło tylko o dreszczyk emocji. Chodziło o poczucie życia, poczucie wolności. Pewnego wieczoru, gdy oglądaliśmy zachód słońca z zacisznego punktu widokowego, Jake zwrócił się do mnie. Eliza, nie jeżdżę tylko po to, by uciec. Jeżdżę, by czuć, że żyję, by każda chwila się liczyła. Z tobą każda chwila jest coś warta. Pochyliłam się do niego, moje serce biło szybko. Nigdy wcześniej się tak nie czułam. Sprawiasz, że czuję się wolna, Jake. Uśmiechnął się, przyciągając mnie bliżej. Więc nie wracajmy do zwykłego istnienia. Żyjmy. 6 miesięcy z Jake'iem było jak całe życie chwil, o których zawsze marzyłam. W dniu, w którym się oświadczył, pod gwiazdami, z delikatnym dudnieniem jego roweru w tle, moje serce krzyknęło tak. Zanim moje usta zdążyły wypowiedzieć to słowo. Było idealnie, z wyjątkiem jednej przeszkody. Moich rodziców. Zmagałam się ze strachem przed przedstawieniem im Jake'a.
Był wszystkim, czego nie akceptowali, jego szorstkimi krawędziami, jego dzikim duchem, jego prostym, ale satysfakcjonującym życiem spawacza. Ale miłość wzmocniła moją odwagę i zdecydowałem, że nadszedł czas, aby się dowiedzieli. W dniu, w którym przywiozłam Jake'a do domu, był ubrany jak zwykle, w skórzaną kamizelkę, czarny t-shirt, podarte dżinsy i bandanę. Uwielbiałam w nim to, że był bezkompromisowo sobą. Weszliśmy na podjazd i już czułem ciężar osądu moich rodziców. Kiedy weszliśmy do środka, twarz mamy zbladła na widok Jake'a, a jej oczy rozszerzyły się w szoku. Co się stało, Eliza? Sapnęła, jej głos był ledwie szeptem. Reakcja taty była ostrzejsza, jego słowa ostre jak noże. Kto to jest i dlaczego jest ubrany jak bandyta w naszym domu? Wzięłam głęboki oddech, uspokajając nerwy. Mamo, tato. To jest Jake. On jest mężczyzną, którego kocham. Pobieramy się. Ich cisza była ogłuszająca. Potem tata zwrócił się do Jake'a, jego ton był pełen pogardy. Żonaty, czym się zajmujesz, młody człowieku? Jakie masz kwalifikacje, Jake? Niech go Bóg błogosławi, nie wahał się. Jestem spawaczem. Po szkole średniej zrobiłem kilka specjalistycznych kursów. Ciężko pracuję i uczciwie zarabiam na życie. Wyraz twarzy moich rodziców był mieszanką przerażenia i niedowierzania. Mama wyglądała, jakby miała zemdleć. Spawacz. Eliza, chyba nie mówisz poważnie. Tata podniósł głos, wybuchając gniewem. Oczekujesz, że damy na to nasze błogosławieństwo? Zaprzepaścić swoją przyszłość dla spawacza. Poczułam, że moje postanowienie twardnieje. Tak, bo mnie uszczęśliwia. Czy nie to powinno się liczyć, ale życie, które będziesz prowadzić, zaczęła mama drżącym głosem. To będzie życie, które ja wybiorę. Odparłam, mój własny głos nabrał siły. Tata potrząsnął głową. Jego decyzja była jasna. Nie możemy i nie będziemy tego popierać. Jeśli go wybierzesz, nie oczekuj, że będziesz częścią tej rodziny. Ostateczność w jego tonie złamała mi serce, ale nie decyzję. Jake ścisnął moją dłoń, dając mi siłę, by stawić im czoła. Więc wybrałam Jake'a. Wybieram nas. Wybieram moje szczęście. Oczy mamy wypełniły się łzami, a tata zacisnął szczękę. Jeśli z nim wyjdziesz, nie kłopocz się powrotem. Powiedział tata, jego głos był zimny. Odchodząc od domu rodziców z Jakiem, moje serce było mieszanką emocji, bólu, ulgi, podniecenia i strachu. Nocne powietrze wydawało się inne, jakby każdy mój oddech był krokiem w stronę nowego życia.
Przez chwilę jechaliśmy w ciszy, a jedynym dźwiękiem był jednostajny ryk motocykla pod nami. Kiedy w końcu zatrzymaliśmy się w małej knajpce na obrzeżach miasta, Jake odwrócił się do mnie z poważną miną. Jesteś tego pewna, Eliza? To znaczy, naprawdę pewna? Po dzisiejszym wieczorze nie ma już odwrotu. Powiedział, szukając w moich oczach cienia wątpliwości. Przytaknęłam, ściskając mocno jego dłoń. Nigdy nie byłam niczego bardziej pewna. Będąc z tobą, czuję się dobrze. To jest to, co powinnam robić. Uśmiechnął się tym lekkomyślnym, czarującym uśmiechem, który podbił mnie pierwszego dnia, gdy się poznaliśmy. W porządku. Zróbmy to. Zacznijmy nasze wspólne życie. Wewnątrz restauracji znaleźliśmy cichą kabinę w rogu. Kelnerka bez pytania przyniosła dwie kawy i usiedliśmy tam, planując kolejne kroki. Więc co najpierw? Zapytałem, mieszając śmietankę w mojej kawie, obserwując, jak wiruje i miesza się. Musimy znaleźć miejsce na nocleg, przynajmniej na jakiś czas. Potem może poszukamy pracy. Mam kilku kumpli, którzy pomogą nam zacząć. Jake odpowiedział, jego ton był praktyczny, ale optymistyczny. Będzie ciężko, prawda? Powiedziałam, bardziej stwierdzeniem niż pytaniem. Rzeczywistość tego, co robiliśmy, zaczynała do mnie docierać. Jake sięgnął przez stół, obejmując moją dłoń. Być może. Ale poradzimy sobie z tym razem. To nic nowego dla żadnego z nas, prawda? Nie mogłam powstrzymać się od śmiechu, krótkiego, ostrego wybuchu szczerego rozbawienia. Racja. Razem. Spędziliśmy godziny w knajpie, rozmawiając i planując. Co jakiś czas Jake rzucał pomysł, który brzmiał tak dziko, tak swobodnie, że moje serce podskoczyło. A może pewnego dnia zaoszczędzimy wystarczająco dużo, aby wybrać się w podróż po kraju, tylko ty, ja i otwarta droga. Chciałabym tego. Powiedziałam, pozwalając sobie na marzenia większe niż kiedykolwiek wcześniej. Jadąc z powrotem do miasta, rozpoczęliśmy poszukiwania. Kolejne tygodnie upłynęły pod znakiem aktywności. Znaleźliśmy małe mieszkanie na obrzeżach miasta, nic wyszukanego, ale było nasze. Jake znalazł pracę w lokalnym warsztacie samochodowym, a ja pracowałam na zmiany w pobliskiej restauracji. Życie było ciężkie, ale było nasze. Radziliśmy sobie z tym, co mieliśmy, a każdej nocy, kiedy wracaliśmy do domu, czuliśmy się Jakbyśmy mieli wszystko. Miesiące później zdecydowaliśmy, że nadszedł czas, aby zrobić to oficjalnie i pobraliśmy się podczas małej, kameralnej ceremonii. Trzymałam się nadziei, że moja rodzina się pojawi, że zobaczą, jaka jestem szczęśliwa i porzucą swoje uprzedzenia. Ale zarezerwowane dla nich krzesła pozostały puste i nie przyszły żadne gratulacje. Pomimo ich nieobecności ten dzień był idealny, ponieważ był nasz. Z czasem bardzo zbliżyłam się do mamy Jake'a. Powitała mnie z otwartymi ramionami, nazywając córką, wypełniając luki pozostawione przez moją własną rodzinę. Jej ciepło i akceptacja uleczyły niektóre rany pozostawione przez odrzucenie przez moich rodziców. Sprawy w końcu zaczęły się układać dla mnie i Jake'a. Po tym, jak ukończył dodatkowe szkolenie nurkowe i został certyfikowanym spawaczem podwodnym, jego dochody wzrosły do 150 tysięcy dolarów rocznie. Ta zmiana wiele zmieniła. Udało nam się kupić dom w ładnej okolicy, miejsce, o którym zawsze marzyłam. Ale nigdy nie myślałam, że w nim zamieszkam. Zaczęłam pracować jako dyspozytorka w firmie Jake'a. To nie była tylko praca, czułam, że jestem częścią czegoś ważnego. Wspierałam mężczyznę, którego kochałam i budowałam naszą wspólną przyszłość. W weekendy uciekaliśmy z miasta na tym rowerze, pędząc przez kręte drogi i podziwiając zapierające dech w piersiach widoki natury. Te chwile, z wiatrem we włosach i jego ciepłem na plecach, były czystą rozkoszą. Mieszkając w pobliżu, moja teściowa stała się częstym gościem. Pewnego popołudnia, gdy Jake majsterkował w garażu, a ja przygotowywałam kawę, przyszła do nas, wyglądając na nieco zmartwioną. Przyszły jakieś paskudne wieści, powiedziała, siadając przy kuchennym stole. Coś o profesorze na uniwersytecie zamieszanym w skandal z molestowaniem. Serce zabiło mi szybciej. Och! Powiedzieli, kto to był. Starałem się zachować spokojny głos, obawiając się odpowiedzi. Potrząsnęła głową. Nie, nie wymienili nazwiska w radiu. Ale wiesz, jak to jest. Prawdopodobnie jest już o tym głośno w telewizji. Nie zważając na to, włączyłem telewizor, dostrajając się do wiadomości. Oczywiście był raport o skandalu i tak jak się obawiałem, na ekranie pojawiła się twarz mojego ojca. Prezenter wyszczególnił zarzuty wobec niego, a ja poczułam, jak ogarnia mnie zimna fala niedowierzania. Wyłączyłam telewizor i usiadłam ciężko, próbując przetworzyć wiadomości. Wszedł Jake, wycierając ręce w szmatę i zobaczył moją minę. Co się stało, kochanie? Zapytał, marszcząc brwi z niepokojem. Przełknęłam ciężko, mój głos był ledwie szeptem.
Chodzi o mojego tatę. Został oskarżony o nękanie uczennicy. Wyraz twarzy Jake'a stwardniał na chwilę, zanim podszedł i chwycił mnie za rękę. Przykro mi, Eliza. To trudna wiadomość. Jak chcesz sobie z tym poradzić? Potrząsnęłam głową, nie będąc w tej chwili niczego pewna. Nie wiem. Co ja w ogóle mogę zrobić? Przecież nie jesteśmy już sobie bliscy. Ścisnął moją dłoń. Rozumiejąc. Czegokolwiek potrzebujesz, jestem tu dla ciebie. Nie musimy teraz wszystkiego rozgryzać. Postanowiłam poczekać i zobaczyć, jak sprawy się potoczą, zanim wykonam jakikolwiek ruch. Bez względu na to, jaką decyzję podejmę, wiedziałam, że będę miała Jake'a u boku. A to było zapewnienie, którego potrzebowałam, aby stawić czoła wszystkiemu, co nadejdzie. Życie było spokojne aż do tego niespodziewanego popołudnia w pracy, kiedy znajomy samochód wjechał na parking. Nie widziałam moich rodziców od dłuższego czasu, a ich widok wywołał mieszankę emocji, o których myślałam, że już zapomniałam. Oboje wyglądali na dramatycznie odmienionych. Skandal zebrał swoje żniwo. Mama znacznie schudła i wyglądała o wiele starzej, podczas gdy tata wyglądał na załamanego, cień surowego mężczyzny, którym kiedyś był. Mama zauważyła mnie i podbiegła do mnie z otwartymi ramionami, jakby nic się nie stało, jakby lata dystansu i dezaprobaty można było pokonać w jednej chwili. Ale nie mogłam jej objęć. Nie teraz. Zamiast tego odsunęłam się i wzięłam Jake'a za rękę, szukając siły w jego obecności. Eliza, tak trudno było cię znaleźć, powiedziała mama. Jej głos pękał z emocji. Tata, zawsze szorstki, przeszedł do sedna, jego głos był szorstki i zgorzkniały. Zostałem niesprawiedliwie oskarżony. Poszedłem po pomoc do męża twojej siostry, ale ten krwiopijca chciał fortuny. Twoja siostra stanęła po jego stronie i teraz nas wyrzucili. Potrzebujemy twojej pomocy. Wpatrywałam się w nich z niedowierzaniem i kłębiącym się we mnie gniewem. Pomocy? Po tylu latach pojawiasz się i żądasz pomocy, nie mamy dokąd pójść, w głosie mamy słychać było desperację. Nas też się wyrzekli. Pomyśleliśmy, że może moglibyśmy zostać z tobą. O mało nie roześmiałam się z absurdu. Zostać ze mną? Po tym, jak się mnie wyrzekłaś. Dałeś jasno do zrozumienia, że nie jestem już twoją córką. Twarz taty poczerwieniała, jego dawny temperament wzrósł. Jesteś nam to winna, Eliza, po tym wszystkim.
Co dla ciebie zrobiliśmy. I tu się mylisz, przerwałam, czując, jak Jake ściska moją dłoń w geście wsparcia. Nie jestem wam nic winna. Wyrzuciłeś mnie, bo wybrałam swoje szczęście ponad twoje żądania. A teraz czego chcesz, a wprowadzić się i udawać, że jesteśmy rodziną? Sytuacja zaczęła się nakręcać i widziałem, że ludzie na to patrzą, że zaczyna się tworzyć tłum. Mama zaczęła płakać, jej szlochy były głośne i przyciągały jeszcze więcej uwagi. Jesteś niewdzięczna, po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiliśmy. Oskarżyła przez łzy. Wziąłem głęboki oddech, moja decyzja była jasna. Nie, mamo. Nie jestem niewdzięczna. Jestem wolny. I szczęśliwa. Dokonałaś swoich wyborów i teraz musisz z nimi żyć. Kiedy odchodziliśmy, słyszałam krzyki taty, ale Jake pochylił się i cicho powiedział do ochrony. Nie pozwól im tu więcej przychodzić. Kolejne miesiące mijały, wypełnione miłością i spokojem. Powitaliśmy syna. Nowy początek w naszej rosnącej rodzinie. Moi rodzice nigdy nie wrócili. Tamtego dnia na parkingu widziałem ich po raz ostatni i choć część mnie opłakiwała to, co mogło się wydarzyć, wiedziałem, że dokonałem właściwego wyboru dla siebie i dla mojej rodziny.